Jeżeli dopiero zaczynasz przygodę z promowaniem swojej własnej marki w sieci, być może zastanawiasz się, które social media będzie dla Ciebie najodpowiedniejsze. Jest w tym momencie tyle do wyboru i cały czas słyszymy sprzeczne informacje na ten temat. Niektórzy powiedzą, że tylko Facebook się liczy, a ktoś inny, że Facebook już dawno się przejadł i teraz jest czas TikToka. No właśnie, kto ma rację? Czy może być w ogóle jakaś taka uniwersalna rada a propos tego, w co zainwestować Twój czas? A może po prostu wypadałoby być na wszystkich platformach naraz? Chcesz się dowiedzieć? Oglądaj dalej. Ja mam na imię Daria Robbe i na tym kanale wspieram twórców w sieci. Zaczynajmy. Zacznijmy od tego, że każda z platform, czy to Facebook, czy Instagram, YouTube, czy TikTok, ma takie główne fundamenty, czyli wartości, dla których powstała, coś, co chce najbardziej promować i te rzeczy się nie zmieniają. Nawet jeżeli dochodzą do tych social media nowe możliwości, nowe funkcje, tak jak na przykład rolki na Instagramie, czy możliwość robienia krótkich filmików, shortsów na YouTube, to nadal nadrzędnym celem każdej z tych platform będzie coś zupełnie innego i właśnie poprzez to będzie przyciągać do siebie ludzi, którzy zostaną tam na stałe. Facebook kładzie bardzo duży nacisk na społeczność. Chce, żeby tam na Facebooku znajdowały się całe rodziny, które również dzielą się szczegółami swojego prywatnego życia. Za pomocą Facebooka można zapraszać innych ludzi na swoje wydarzenia albo uczestniczyć w setkach przeróżnych grup tematycznych, na których toczą się często bardzo interesujące dyskusje. Można dowiedzieć się, jak coś zrobić albo jak rozwiązać dany kłopot. Często wystarczy zamieścić posta, a dosłownie 5 minut później już mamy kilka odpowiedzi na nurtujące nas pytanie od żywych osób. Więc naprawdę tutaj skuteczność tego elementu budowania społeczności jest bardzo wysoka. Dodatkowo Facebook wspiera również tak zwane live'y, czyli wystąpienia na żywo. Transmisje na żywo są bardzo promowane przez Facebooka i bardzo dużo osób dostaje natychmiastowe powiadomienie w momencie, kiedy taka transmisja się rozpocznie. Instagram natomiast od początku miał taką misję szerzenia piękna. Tak więc treści, które się tam pojawiały, właściwie na samym początku same piękne zdjęcia przyciągały osoby, które mają bardzo wysoki zmysł estetyki, które lubią wszystko, co piękne, wysublimowane, którym nie przeszkadza to, że aby całość ładnie się prezentowała, trzeba poświęcić dodatkowy czas, podjąć wysiłek, żeby ta instagramowa siatka była spójna i elegancka. Tak więc właśnie tutaj na Instagramie fundamentem będzie piękno estetyka.
Instagram jest również wiodącym medium obecnie, jeśli chodzi o budowanie marki osobistej. Można za pomocą Instagrama dotrzeć bezpośrednio do danej osoby, która gdzieś tam właśnie istnieje jako marka w internecie. Jeszcze jedną ważną rzeczą na Instagramie są często organizowane wyzwania, na przykład na konkretny hashtag, kiedy to w dany dzień tygodnia, czy na przykład przez okres miesiąca czasu postuje się zdjęcia na jeden konkretny temat. Ten element zabawy fotograficznej jest też bardzo tam obecny i zrozumienie tego pozwala zrozumieć samego Instagrama. YouTube natomiast będzie miał dwa nadrzędne cele. Pierwszy to oczywiście rozrywka, czyli wszelkiego rodzaju filmiki zawierające muzykę, teledyski, ale również ciekawe opisy różnych seriali, wywiady z artystami, śmieszne filmiki, parodie, ciekawostki, raczej dłuższego formatu. Drugą fundamentalną cechą YouTube'a będzie nauczanie, czyli wszelkiego rodzaju tutoriale, przekazywanie wiedzy, uczenie, jak coś zrobić i pomaganie w zdobywaniu nowych umiejętności. Część osób wykorzystuje również YouTube jako platformę do audycji, czyli miejsce, gdzie można opublikować swój podcast. I również do słuchania wielu użytkowników YouTube'a go używa. TikTok, najmłodsza platforma w tym zestawieniu, tak naprawdę dopiero ewoluuje i się kształtuje, natomiast jej głównym celem, po co właściwie powstała, jest dawanie rozrywki. W taki sposób łączący ludzi, ponieważ głównym motywem na TikToku jest naśladownictwo. Powtarzanie tego, co ktoś już wykonał, próbowanie stworzenia własnej wersji tego samego. I na razie takie będzie właśnie główne zastosowanie TikToka. Kto wie, być może w najbliższych latach to się również trochę zmieni i ludzie znajdą ciekawy sposób na wykorzystywanie go do innych celów. No dobra, wiedząc już, jakie są fundamenty każdej z tych platform, zastanówmy się, jaka będzie najlepsza platforma dla Ciebie. I tutaj to Ty musisz sobie odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie na początek. Jaką wartość Ty chcesz przekazywać innym? Na temat tych fundamentalnych wartości, jakimi są wiedza, piękno, humor i wspólnota, mówiłam w innym odcinku, który właśnie tutaj się pokazuje. Link również pojawi się w rogu ekranu oraz w opisie do tego odcinka. Filmik pomaga zrozumieć, w jaki sposób twórcy wykorzystują te właśnie wartości, żeby prowadzić wartościowe profile. Tak więc, jeżeli Twoją główną wartością będzie przekazywanie wiedzy, to tutaj najprawdopodobniej najlepiej sprawdzi się albo YouTube i możliwość tworzenia tutoriali, filmików na dany temat przekazujących wiedzę, albo Facebook i tam na przykład utworzenie swojej własnej grupy, na której mogłyby osoby zadawać pytania, na których wywiązałaby się dyskusja na dany temat.
Część osób wykorzystuje w tym celu Instagram, tworząc na przykład karuzele postów, takie z krótkimi informacjami na dany temat, ale w większości przypadków takie konto na Instagramie służy tylko po to, żeby docelowo przekierowywać daną osobę na przykład właśnie na YouTube czy na konkretny kurs. Jeżeli tą wartością jest humor, no to tutaj zdecydowanie TikTok może być wyborem dla Ciebie. Krótkie, zabawne filmiki pozwalające na dużą swobodę ekspresji i nawiązania również kontaktu z innymi osobami, to jest coś, co naprawdę warto rozważyć. Na Instagramie, na Facebooku oczywiście też można prowadzić ciekawe, zabawne profile, tworząc po prostu ciekawe, humorystyczne posty czy zabawne memy i grafiki. Jeżeli tą wartością jest piękno, to tutaj oczywiście na prowadzenie wysuwa się Instagram. Dlatego też najwięcej kont artystycznych, marek artystycznych inwestuje właśnie w obecność na Instagramie. Do takiego Instagrama można dołożyć konto na Facebooku i za pomocą jednego kliknięcia można tak naprawdę postować na obu platformach naraz. I wreszcie, jeżeli naszym celem, naszą wartością, którą chcemy dawać innym osobom, jest tworzenie wspólnoty, to tutaj najlepiej sprawdzi się Facebook. Można na nim stworzyć grupę naszej marki i tam właśnie angażować się w to, żeby tworzyła się pewnego rodzaju wspólnota, organizować spotkania na żywo, sesje pytań i odpowiedzi, dzięki czemu dane osoby mają z nami taki prawdziwy kontakt, wiedzą, kim jesteśmy, mogą nas usłyszeć, mogą zadać pytanie na żywo i tworzy to oczywiście taką bardzo silną więź. Kolejne pytanie, które musisz sobie zadać, jest, kim są Twoi odbiorcy? Ponieważ z oczywistych względów TikTok na przykład będzie przyciągał osoby raczej młode, podczas gdy coraz więcej starszych ludzi dołącza na Facebooka. Jeżeli z założenia będziesz tworzyć dla nastolatków, dla osób młodych, to raczej rzeczywiście warto się zastanowić nad TikTokiem. A gdyby były to treści dłuższe, no to wtedy YouTube. Facebook wbrew pozorom nadal świetnie działa dla odbiorców 30-40+. Na Instagramie myślę, że średnia wieku to około 30 lat, zaś YouTube przyciąga chyba osoby z każdej grupy wiekowej, zarówno nastolatki, jak i dojrzałe osoby. Czyli podsumowując, jeżeli Twoją grupą docelową na przykład będą młode osoby, które potrzebują się czegoś dowiedzieć, to najprawdopodobniej Twoim najlepszym wyborem będzie YouTube. W przypadku starszych osób może to być YouTube albo na przykład Facebook. Jeżeli zamierzasz tworzyć rzeczy piękne, no to niezależnie od wieku prawdopodobnie Instagram będzie Twoim pierwszym wyborem. Jeśli chcesz tworzyć społeczność, w to inwestować Twój czas, no to tutaj również w zależności od wieku TikTok dla osób młodszych, a Facebook, Instagram dla tych starszych. I tak dalej, i tak dalej. No dobra, a na koniec odpowiedź na jeszcze jedno bardzo ważne pytanie. A może po prostu warto tworzyć i prowadzić konto na każdej z tych platform? Jest to świetne rozwiązanie. Pod warunkiem, że masz do dyspozycji 16 godzin dziennie każdego dnia.
albo naprawdę dużo pieniędzy, żeby ktoś to mógł robić za Ciebie. A większość z nas, twórców sieci, na początku nie może sobie na to pozwolić. Dlatego w momencie, kiedy już wiesz, która to powinna być platforma, skup się na niej właśnie. Ewentualnie dobierz jakąś taką, na której się będziesz mniej skupiać, ale która będzie dopełniać swoją główną platformę. Tutaj najlepszy przykład to będzie YouTube, który sam w sobie nie ma nawet przycisku wyślij wiadomość, dlatego jedynym sposobem, żeby się z twórcą skontaktować, jest albo zostawienie mu komentarza pod filmikiem, do czego Cię oczywiście gorąco w tym momencie zachęcam. Zostaw mi jakikolwiek komentarz, zapytaj o cokolwiek, będę wdzięczna, bo to właśnie pomaga mi rozwijać kanał. Albo poprzez przejście do innej platformy, na przykład Instagrama. Ty możesz zobaczyć link do mojego Instagrama w rogu do tego filmiku i właśnie przez Instagram najczęściej dostaję wiadomości. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że rozświetliło Ci to trochę, na czym się skupić, co wybrać. Pamiętaj, mody są, mody przemijają i to, że teraz na przykład wszyscy krzyczą, że należy skupić się na TikToku lub na Instarolkach, nie znaczy, żeby rzucać wszystko i w tym kierunku tylko iść. Liczą się właśnie te fundamenty danej platformy, po co ona powstała i po co ludzie na nią przychodzą. Zobacz koniecznie bardzo podobny filmik jeszcze na temat tego, jak rozpocząć działalność w sieci ogólnie, jak wygląda taka droga od mediów społecznościowych poprzez własną stronę www aż do listy mailingowej. Myślę, że również zainteresuje Cię ta oto tutaj playlista. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!